Cześć, z tej strony Urbex Masa. Dziś będziemy zwiedzać opuszczony ośrodek wypoczynkowy. Zapraszam do oglądania. Następny ośrodek, który był na mojej liście. No, widać, że wszystko porozwalane. Przed samym wejściem szyba wybita. Recepcja, stołówka. Ok, wchodzimy już do środka. Najpierw będziemy się kierować w prawo tutaj. Później na górę wejdziemy. Tu jak widać napis recepcja. Co tutaj mamy? Jakieś papiery. Protokół kontroli. Tutaj też. Pogotowie opiekuńcze. Jakaś umowa. Nie wiem, czy były klucze, czy jakieś karteczki same. Numer domku, stan licznika. Chyba tak. Biurko, klawiatura, są papiery. Książeczka zdrowia. Jest pusto. Dobra, wychodzimy z recepcji. I będziemy się kierować na tą dużą salę. Widzimy jeszcze stoły, krzesła. Jakieś termosy chyba to są. Talerze.
Taki widok z okna mamy tutaj. To na dół też zejdziemy, ale to później. Najpierw tutaj. Widać wszędzie szyby powybijane. Pełno talerzy. To była kuchnia raczej. W sumie z kuchni to już praktycznie nic nie zostało. Jest jakiś piec. W sumie praktycznie taki sam jak byliśmy w ośrodku wojskowym. Też taki był. To była obieralnia warzyw. Tu coś mamy. O, tu taki magazynek był na warzywa. Jakiś pokoik, a chyba to był dla pracowników. Jeszcze lodóweczka. Dwa łóżka. Też jakaś lodówka. Tu następny pokój. A tu widzimy kanapę, talerze. O, proszę bardzo, telewizor jeszcze tutaj jest. Prądu to raczej nie będzie. Stare gazety. Tutaj łazienka. Tutaj też pokoik. Tutaj co mamy? Zapalę latarkę, bo słabo widać. O, też łazienka tutaj. Belek. Następne pomieszczenie. Tu chyba składowali talerze. Wszystkie w sumie naczynia.
Tutaj co jest? Agregat prądotwórczy. Zajrzymy. Tak? Ciekawego tu nie ma. Tu następny jakiś pokój. Nie wiem, czy to już jakieś biuro było. Co za szmata się znajduje? Nic. I następne papiery. Zobaczymy dalej tutaj. Następny jakiś magazynek. A tu co tu się znajduje? Jakieś schody. Na dół. Też tam później pójdziemy. Następny pokoik. Nie wiem, czy też bezdomni tu śpią. Ale po prostu tak to jest wszystko zostawione. Jakiś notes. Paczka od papierosów. Karty do gry. Pudełko od kawy. Czajnik. Koszula jeszcze wisi. I łazieneczka. Nie wiem, tak to mi wygląda, jakby jeszcze ktoś tutaj urzędował. Kurtki. Następny z boku pokój. Co tu mamy? Jadłospis. Jadłospis którego? trzydziesty pierwszy siódmy dwa tysiące siódmy rok. Kasza. Ketchup. Dobra, będziemy się kierować dalej. Dobra, tutaj co mamy?
Nie, czy jakaś stołówka była? Nie mam pojęcia. Ale wszystkie dechy powyrywane. Dobra. Zobaczymy dalej. Tutaj tak samo pusto. Ale tam są jakieś dalej drzwi. Też do nich zajrzymy. Takie jeszcze stare lampy. Zobaczcie. Tutaj co jest? Jakieś telewizory. Już rozwalony. Zbity ekran. Dobra, przechodzimy dalej. Jest jakieś wejście. I tu też jakaś sala. Trzeba być ostrożny, jak tu się chodzi, bo strasznie jest niebezpiecznie. I gwoździe tutaj są. Okay, tutaj wychodzimy z sali. Wchodzimy na taras na dworzu. Widzimy następny termos. Krzesło znowu. Naprawdę widok z tarasu mamy bardzo ładny. Dobra, jesteśmy teraz w głównym holu. I będziemy wchodzić tutaj do tych pomieszczeń. Tutaj co mamy? Też jakiś długi hol. Farba ze ścian schodzi. Tutaj są chyba same umywalnie. Chyba tak. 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 Tu są umywalnie, tutaj nie ma co nawet zwiedzać. Jak widać łazienki.
Tutaj pokoje. A tu zajrzymy po kolei najpierw. Tutaj jest jakiś większy pokoik. Lampa. Następny pokój. Pełno poduszek, kołder. Stare telewizory dalej widać. Tu to samo. A, tu wychodzimy. Skąd przyszliśmy? Tutaj co mamy? Też jakiś pokój. Otwieramy. W szafce coś jest. Pusto. No, wejdziemy dalej. Do następnych pokoików. Ten pokój też trzy łóżka. Jakiś mały przedpokoik. Następny również. Trzy karnisze. Firany. Wszystkie w tym pokoju są jednakowe. Czuć zapach świeczek. I rzeczywiście są tu świeczki. Nie wiem, albo ktoś tutaj nocuje. Nie mam żadnego pojęcia. Sam zapach świeczek. Takich zapachowych. Już wychodzimy na zewnątrz. Całą praktycznie górę przeszliśmy. Tu już też byliśmy. Teraz chyba będziemy się kierować do domków letniskowych, które są tutaj. Dobra, już jesteśmy koło tych domków. Nie będziemy do wszystkich wchodzić, ale do jakichś najwyżej wybranych. Wejdziemy, zobaczymy, czy jest jakieś wyposażenie, czy jeszcze jakieś zostało. Wchodzimy do tego pierwszego. Zobaczymy. A tutaj, jak widzimy, same kanapy, pościel, dalej łazienka.
Wszystkie domki takie same. Dobra, wejdziemy tu, zobaczymy. Tu to samo. Jeszcze malowidło na ścianie. Tu jakiś zamknięty jest, czy otwarty? Zamknięty. Zajrzymy do środka. Tutaj też pusto. Ewentualnie krzesło, kanapa. Może wejdziemy do łazienki, chociaż jednej, żeby wam pokazać. Umywaleczka. Tutaj chyba kibelek stał, ale już go nie ma. No i prysznic. A tutaj mamy pełno śmieci. Chyba to są też wyposażenia tego ośrodka. Albo ktoś przyjeżdża i po prostu tutaj wywala. To jest tego mnóstwo. Patrzcie, kołpaki, kanapa, wózek dziecięcy. Sprawdźmy, co tutaj jest w tym małym budyneczku. A tu sama kanalizacja chyba jest. Zobaczmy, co jest na dole tutaj. No tu raczej wchodzić nie będę. Jeszcze nie byliśmy tutaj w tych pomieszczeniach. Tak samo pełno firan. Jak widać pościeli. Tutaj co jest? Jakiś też magazynek. Dobra, zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej.
Tutaj co jest? Też żadnego, żadnej nazwy w sumie nie ma. No tu mam jakieś farby. Słuchawki od prysznica. Tu muszę zapalić latarkę, bo słabo widać. Segregatory. Dalej jakieś inne segregatory. Znowu pościele, firany. No, przechodzimy dalej. O, tutaj obok też, ale tu jakiś mniejszy kantorek. Przejdźmy tutaj, zobaczymy, czy jest otwarte. Nie, zamknięte. Tutaj się znajdował magazyn pralni. Tutaj też nie mam pojęcia, co to było. A, łazienka. W sumie to była cała pralnia. A na dole co tutaj jest? Pełno śmieci. To w sumie jest piwnica. Tak, bo tu jest wejście. Ja latarkę muszę... O. Tak. Tu z tej strony będzie wejście do piwnicy z tego budynku. No tak, jak widać, pełno śmieci. Tutaj co mamy? Pusto. Nie wiem, czy jakaś kotłownia była. Jakaś dziura.
Tu żadnego przejścia nie ma. W sumie dobra, zobaczymy tutaj, co jest. Jeszcze. Nie wiem, czy latarka dobrze daje, ale coś słabo. No ale tutaj też nic nie ma. I na tym kończymy zwiedzanie tego ośrodka wypoczynkowego. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, jak i do następnych moich filmów. Na razie, cześć.